W roku 151. Demetriusz syn Seleukosa wyruszył z Rzymu z niewielką liczbą ludzi. Przybył do nadmorskiego miasta i obwołał się królem. Kiedy wszedł do królewskiego pałacu swoich przodków, żołnierze pochwycili Antiocha i Lizjasza i chcieli przyprowadzić ich do niego. Gdy o tym usłyszał, powiedział: „Nie chcę ich widzieć”. Żołnierze więc zabili ich. A demetriusz objął władzę królewską. Przybyli do niego wszyscy ludzie nieprawi i bezbożni z Izraela. Przywiódł ich Alkimos, który chciał sprawować urząd najwyższego kapłana. Oskarżyli lud wobec króla, mówiąc: Juda i jego bracia wytracili wszystkich Twoich przyjaciół, a nas wypędzili z naszej ziemi. Poślij więc teraz zaufanego człowieka, aby poszedł i zobaczył całe zniszczenie, które oni wyrządzili nam i królewskiej krainie. Niech wymierzy karę im i wszystkim, którzy ich wspierali. Król wybrał Bakhidesa, jednego z pierwszych przyjaciół. Zarządzał on trans eufrateą był bardzo wpływowy w królestwie i wierny królowi. Król posłał go wraz z bezbożnym Alkimosem, którego ustanowił najwyższym kapłanem, i kazał mu ukarać Izraelitów. Wyruszyli więc z licznym wojskiem do ziemi Judy, wysłali posłów do Judy i jego braci, podstępnie proponując zawarcie pokoju. Oni jednak nie uwierzyli ich słowom, bo wiedzieli, że przyszli z licznym wojskiem. U Alkimosa i Bakhidesa zebrała się grupa nauczycieli pisma, aby szukać sprawiedliwego rozwiązania. Asydejczycy jako pierwsi spośród Izraelitów zabiegali o zawarcie z nimi pokoju. Mówili bowiem: Razem z wojskami przybył przecież kapłan z rodu Aarona. On nas nie skrzywdzi. A on mówił do nich o pokoju i zapewniał ich: Nie chcemy wyrządzić zła ani Wam, ani Waszym przyjaciołom. I uwierzyli mu, lecz on kazał pojmać sześćdziesięciu z nich i zamordować ich jednego dnia. Tak jak zostało napisane, ciała Twoich wiernych porzucili i krew ich rozlali w oku Jeruzalem i nie miał kto ich pogrzebać. Wówczas strach i przerażenie ogarnęło cały lud. Mówiono, nie ma w nich prawdy ani sprawiedliwości, bo złamali umowę i przysięgę, którą złożyli. Bakhides odszedł z Jeruzalem i rozłożył obóz w Bedzaid. Kazał pojmać, zabić i wrzucić do wielkiego zbiornika na wodę wielu z tych, którzy wcześniej przyłączyli się do niego, a także niektórych z ludu. Bakhides przekazał Alkimosowi władzę nad krajem i zostawił mu do pomocy wojsko. Sam zaś zwrócił do króla. Alkimos walczył o urząd najwyższego kapłana, przy nim zgromadzili się wszyscy, którzy siali zamet wśród ludu. Opanowali oni ziemię Judy i sprowadzili nieszczęście na Izraela, kiedy Juda zobaczył, że Alkimos i jego ludzie wyrządzają Izraelitom więcej zła niż obce narody, oprzed wszystkie regiony Judei i dokonał pomsty na odstępcach, uniemożliwiając im poruszenie się po kraju. Wtedy Alkimos zrozumiał, że Juda i jego towarzysze są silniejsi od Niego i przekonał się, że nie jest w stanie się im przeciwstawić. Wrócił więc do króla i oskarżał ich o złe rzeczy. Wtedy król wysłał Nicanora, jednego ze swych najsłynniejszych dowódców, który nienawidził Izraela i był jego wrogiem, i nakazał mu wyniszczyć lud. Nikanor przybył do Jeruzalem z licznym wojskiem i wysłał do Judy i jego braci podstępną propozycję zawarcia pokoju. Nie walczmy przeciwko sobie. Przybędę w pokoju z niewielkim oddziałem, aby spotkać się z wami. Przybył więc do Judy i wymienił z nimi pokojowe pozdrowienie. Tymczasem wrogowie byli gotowi porwać Judę. Juda jednak dowiedział się o podstępie Nikanora, przestraszył się i nie chciał się ponownie z nim spotkać. Wtedy Nikanor zrozumiał, że jego zamiar został odkryty i wyruszył do bitwy przeciwko Judzie w pobliżu. Halfar sama nikanor stracił około pięciuset ludzi, a pozostali uciekli do miasta Dawida. Po tych wydarzeniach nikanor wszedł na górę Syjon. Niektórzy kapłani wyszli ze świątyni wraz ze starszymi ludu, pozdrowili go pokojowo i pokazali mu całopalenie składane za króla. On jednak wyszydził ich, wyśmiał, znieważył i obrzucił obelgami. Potem przysiągł ze złością: Jeśli Juda i jego wojsko nie zostaną natychmiast wydani w moje ręce, to gdy wrócę szczęśliwie, spalę tę świątynię. I odszedł bardzo zagniewany. Wtedy kapłanie wrócili, stanęli naprzeciwko ołtarza i świętego mieszkania i modlili się płacząc: Ty wybrałeś ten dom, aby wzywano w nim Twego imienia, aby dla Twojego ludu był on domem modlitwy i upłagania. Dokonaj pomsty na tym człowieku, jego wojsku. Niech zginą od miecza. Pamiętaj o ich bluźnierstwach i nie daj im wytchnienia. Nikanor opuścił Jeruzalem i rozbił obóz w Bethoron. Tam dołączyło do niego wojsko z Syrii, a Juda z trzema tysiącami ludzi rozbił obóz w Adasie. Potem Juda modlił się z tymi słowami: gdy posłowie królewscy bluźnili, pojawił się twój anioł i pobił 185 tysięcy spośród nich. Podobnie i dzisiaj zetrzyj to wojsko przed nami. Niech ci, którzy pozostaną, przekonają się, że nikanor złożył twojej świątyni. Osądź go stosownie do jego przestępstwa. Trzynastego dnia miesiąca Adar wojska stoczyły bitwę. Wojsko nikanora zostało rozbite. On pierwszy zginął w walce. Kiedy jego żołnierze zobaczyli, że nikanor poległ, porzucili broń i uciekli. Ścigano ich na odległość jednego dnia drogi od Adasy aż do wejścia do Gezer. Dawano sygnały na trąbach, a z wszystkich okolicznych wiosek Judei wychodzili ludzie, aby ich osaczyć. Tamci zwrócili się przeciwko nim, Lecz wszyscy padli od miecza, żaden z nich nie pozostał przy życiu. Zabrano łupy i to, co tamci zrabowali. Nikanorowi odcięto głowę i prawą rękę, którą zuchwale wyciągał. Zabrano je i wystawiano w pobliżu Jeruzalem. Lud bardzo się cieszył i obchodzono ten dzień jako dzień wielkiej radości. I postanowiono świętować każdego roku trzynasty dzień miesiąca Adar. Na krótki czas zapanował w ziemi Judy pokój.